Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy ja wiem? Herbata albo alkohol.
To herbata czy alkohol?
Sam już nie wiem, wszystko się wali. Piję, żeby zapomnieć.
<clears throat> Jakaś akcja?
Akcja? Nie. Czemu?
Zdjęcia się nagrywa.
Nagrywam. Marku, dlaczego pijesz w miejscu publicznym?
Żeby zapomnieć.
Ale o czym?
Może panie chciałyby się popatrzeć na mnie przez minutę za sto złotych. I za minutę patrzenia się na mnie.
To chyba żartuję sobie, nie? W tym momencie.
Czyli nie.
To dowód osobisty poprosimy.
Nie ma żadnych dokumentów.
Żadnych dokumentów.
Mhm, żadnych.
A jest pan pełnoletni?
No jest, jest.
Poproszę imię i nazwisko w takim razie.
Marek Kruszwil.
Co, Marek, narobiłeś? Teraz cię spiszą.
Ile jest mandat za to?
Nie wiem. Stać cię.
Nie do końca.
No jak nie?
No nie do końca.
Przecież chciałeś wywalić osiem stów przed chwilą.
Na co?
Na to na patrzenie się na ciebie.
No ale no nikt nie chciał się patrzeć, to, to chciałem zapomnieć o tej sytuacji.
Chcesz coś powiedzieć, Marku?
Mogę już stąd iść, czy muszę czekać?
Nie no, chyba musisz czekać.
A ty masz może dowód pożyczyć, skoro oni to tak sprawdzają?
No nie mam, no ale zresztą nie mogę ci dać swojego dowodu.
No, no w sumie całkiem logiczne.
W tym, w tym, w tym problem. Mówiłem ci, żebyś nie pił.
Ja to już nie mogę pić zbytnio.
Mówiłem ci, żebyś nie pił.
Ale czemu?
No bo to jest miejsce publiczne.
A skończę w samochodzie, skoro tak bardzo się czepiają.
W samochodzie też nie wiem, czy można pić.
Może.
Będą, będą.
Będą na kanale. O, to fajnie słynne. No, Kruszwil jak teraz nagra, zrobi fotomontaż, to będzie grubo.
Dziwny dzień dzisiaj, co?
No dziwne, dziwne.
Pierwszy raz w życiu mi się zdarzyło takie coś, żeby jakaś policja mnie spisała.
Myślisz?
No, pierwszy raz, naprawdę.
No trzeba było nie pić, Marek.
Ale ja po prostu piłem, żeby zapomnieć.
Ale o czym?
No o niej.
Ale kto to jest ta ona?
Nieważne. Ile zajmie ten mandat?
Co to jest?
To?
No.
W sensie? Więc to może być Jack Daniels zero siedem czterdzieści procent.
<laughs>
Stówka?
Mogą być dwie.
Prawda?
Trzy.
Dobra, schowam pan to. Tak?
Proszę schować.
Proszę?
Znaczy do niego mówię.
Gdzie mam to schować?
No nie wiem, możemy to zostawić równie dobrze.
Ale to bezdomni wezmą wtedy i się napiją.
To niech wezmą sobie.
Tyle.
No nie, no nie będę tutaj zaśmiecał, no. Nie można. Jak to tak dawać? No to mamy kolejny problem w takim razie. Śmietnik za daleko, a wylać to nie wyleje. Musiałby się ten, kamerzysta zaangażować.
Ale mi się nie chce, Marek.
Ciężkie jest to życie. Cały czas pod górkę.
Chowamy? Czy nie?
Po to. Nie, nie. Ale przynajmniej spełniłem swój cel.
Jak